Słuchajcie, przyszły dzisiaj uszczelki do Poloneza. Zamawiałem sobie z internetu uszczelki, komplet taki uszczelek do silnika z Corteco, a przyszło coś takiego. To jakiś nasz produkt jest. Niemniej jednak to nie o to chodzi, wiecie, to nie o pieniądze chodzi, tylko o sam fakt. Kupiłem jedno, dostałem coś innego i to nie jest wszystko jedno. Jakby wszystko było jedno, to by gówno było miód. Tak się po prostu nie robi i tyle. Chciałem Wam jeszcze jedną rzecz pokazać. Nadal 1.6 HDI. Sorry, zamęczę Was może tym filmem, znaczy tym autem jednym. Była jazda próbna i mamy jeszcze jeden problem. Widzicie śrubę wtryskiwacza. Typowa usterka dla tego silnika, znaczy usterka na typowe miejsce, gdzie cieknie czasami. I tutaj też właśnie tak się dzieje. Dlatego no głupio by było po prostu zostawić to chłopu tak, jak już ten silnik ogarnięty. Widzicie tu reszta, wszystko fajnie suche. Nic się nie poci, nic się nie dzieje. A tutaj ewidentnie spod tej szpilki. Nie wiem czemu, ale często się to zdarza. Chciałem Wam jeszcze pokazać podkładkę spod wtryskiwacza, tego co wyciągnąłem. Po mojej lewej, waszej w sumie też, macie nową podkładkę, nieużywaną. A tu po prawej to jest ta, co była wyciągnięta spod wtryskiwacza. Także jeszcze nie puszczało, ale to kwestia dni lub tygodni. O, ta jest troszkę taka, wiecie, wygląda nieświeżo, bo leżała gdzieś w pudełku i zatłuszczona, zasmarowana, ale jest to oryginalna, nieużywana nigdy podkładka. Zawsze mam właśnie takie różne grubości, bo to ważne jest, żeby grubość była ta sama. Molestujemy dalej tego Fiacika i świeczki wkręcone, a wszystkie gwinty trzeba było sobie poprawić gwintownikiem. Tu jest skok 10 razy 1. <clears throat> Jak się przyjrzycie na świece żarowe, te stare, nie wiem, która to była, o ta, to zobaczcie się na ostatnim zwoju tutaj na dole jest po prostu wyrwana nitka z gwintu. No, więc nie będziemy ryzykować, wiecie, bo jak wkręcimy teraz, mogłoby być ok, ale przy kolejnej wymianie mogłoby być już pod górkę, także przekalibrowane, wkręcone jest na smarze ceramicznym i tyle ma być. Wczoraj jak wykręcałem świecę, ktoś słusznie zauważył, że w tym Bravo 1.9 jest mało płynu. Dzisiaj go już nie ma wcale, bo pompa była wykręcana. Rozrząd już jest założony. Ja to oczywiście widziałem. Dzisiaj już wiem, że nie jest to wielki problem. Cieknie z termostatu.
Tutaj spod tego czarnego kołnierza dookoła on się tam jakoś rozwarstwił. Wygląda na świeży, że ktoś go zakładał niedawno, a mimo wszystko coś tam nie poszło. O, widać tam nawet na tym łączeniu plastiku z aluminium, że tam cieknie. No i widać, że nasi tu byli, bo o, widzicie, chłodnica oleju, wróć, chłodnica spalin, przepraszam, odkrzywiona, nie przykręcona, nawet tylko tak zostawione to i wisi.
Także termostat zamówiony, rozrząd zrobiony, końcówki drążków, auto pozakupowe, ale myślę, że z potencjałem, że będzie to jeździć. Patrzcie się, silnik suchuteńki, pod spodem tak samo sucho. Oprócz tego wycieku tutaj z układu chłodzenia zero wycieków. Przebieg jakiś tam niecałe 200 tysięcy, czy prawdziwy, czy nie. Może i prawdziwy, nie wiem. Wygląda wszystko tak, wiecie, wszystko jest na miejscu, nie?
Jesteśmy pod Hyundaiem i35. Miała być do wymiany końcówka drążka kierowniczego, co by się w sumie zgadzało. Wyrąbana jak trzeba. Oczywiście będziemy robić dwie te końcówki. Nawet jak ta jeszcze nie ma luzu, to nie ma sensu tego tak zostawiać, ale się okazało jeszcze, że no sworzeń też ma dosyć, także dwa sworznie, dwie końcówki.